Siemaneczko, siemaneczko, Tom Gac z tej strony. Dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, jak rozmawiać z kobietą, aby ją rozpalić i nie być tylko kolegą. Więc dzisiaj sobie przejdziemy właśnie przez ten cały proces, który musi się odbyć, jeśli chcesz zostać w oczach kobiety tym kandydatem na tego faceta, nie? Bo co innego jest zostać i prezentować się kobiecie jako kolega, a co innego jako ten, powiedzmy, kochanek, tak? Czy facet, o którym ona pomyśli, że mogłaby z nim się przespać, czy wejść w związek. Więc o tym sobie dzisiaj porozmawiamy, przejdziemy przez to krok po kroku. Kim ja w ogóle jestem, jeśli mnie nie znasz. Tom Gac z tej strony. Sam zaczynałem od kompletnego zera, jeśli chodzi o relacje z kobietami. Natomiast już teraz od 6 lat pomagam mężczyznom w ich relacjach z kobietami. Przez ten czas pomogłem ponad 400 mężczyznom pomóc naprawić ich relacje z kobietami. Stworzyłem już nawet kilkanaście małżeństw. Więc jeśli wiesz, dlaczego warto mnie słuchać, przejdziemy sobie teraz do konkretu. Więcej informacji na mój temat znajdziesz w innych moich filmach na moim kanale YouTube, czy też na moim przede wszystkim Instagramie, do którego link znajdziesz poniżej w opisie pod tym wideo. Dobra, zaczynamy. Jak rozmawiać z kobietą, aby ją rozpalić i nie być tylko kolegą? Przede wszystkim, jeśli chcesz właśnie nie być tylko tym kolegą, tylko tym kochankiem, powiedzmy, chcesz, żeby kobieta zobaczyła w tobie tego potencjalnego kandydata na tego kochanka, czyli na tego faceta, z którym ona mogłaby się przespać, pocałować, bo o tym kobieta najpierw myśli. Ona nie myśli o tym, żeby wejść z tobą w związek. Ona najpierw myśli o tym, żeby ciebie pocałować, że jesteś atrakcyjny, w późniejszym czasie, żeby się nawet z tobą przespać. W innym filmie w ogóle mówię właśnie o tym, dlaczego kobieta tak w ogóle myśli, nie? No. I ty, jeśli chcesz w oczach kobiety być tym kandydatem na tego, powiedzmy, kochanka, tego faceta, z którym ona mogłaby się pocałować, przespać, ty musisz to zaprezentować swoją osobą. Musisz to zaprezentować właśnie poprzez sposób rozmowy, sposób to, jak ona się przy tobie będzie czuła. A to, jak ona się będzie przy tobie czuła, zależy od tego, w jaki sposób ty na przykład właśnie poprowadzisz tą rozmowę, nie? I bardzo wielu gości popełnia ten błąd, że stają się tylko tym kandydatem na przyjaciela, kolegę, fajnego gościa, z którym można fajnie spędzić czas, przez co kobieta nie chce dalej się z nimi spotykać, a na pewno nie w kontekście relacji damsko-męskiej, ponieważ to ty tego nie wytworzyłeś. Ty jako mężczyzna. Twoim zadaniem jako mężczyzny jest po prostu sprawić, aby kobieta się tobą zainteresowała w kontekście relacji damsko-męskiej i ty to wytwarzasz. Pamiętaj, że to facet zdobywa, kobieta jest zdobywana. Tak było zawsze, tak będzie zawsze, tak było, jest i będzie. Po prostu, nie? Dlatego ty jako mężczyzna musisz sprawić, żeby kobieta się tobą zainteresowała w kontekście relacji damsko-męskiej. Czyli musisz właśnie wytworzyć to, żeby ona w tobie zobaczyła tego, powiedzmy w cudzysłowie, tak, kochanka, czyli faceta, z którym mogłaby się przespać, pocałować, który ją podnieca, który ją kręci, który jej się po prostu podoba jako mężczyzna, plus tego przyjaciela, tak? No bo wiadomo, że same wartości kochanka nie sprawią, że ona będzie się chciała z tobą spotykać, bo ona też się musi przy tobie dobrze czuć komfortowo, bo możesz być dla kobiety tylko kochankiem, natomiast jeśli będziesz tylko kochankiem, to ona No to tacy kochankowie najczęściej spędzają z tą kobietą powiedzmy kilka dni, tak? Czy tą jedną noc i kobieta dalej się już nie chce z nim spotykać. Więc ty też chyba nie chcesz tylko tym kochankiem być, nie? No, więc tak czy inaczej musisz połączyć te dwie rzeczy, czyli tą sferę powiedzmy kochanka i tego przyjaciela. No i dobra, wzór atrakcyjnej rozmowy. Jaki musi być wzór atrakcyjnej rozmowy, abyś właśnie przejawiał do twojej rozmowy z kobietą te wartości, czyli tego kochanka i przyjaciela. Odkryjmy sobie karty. Tylko niech to mi się przesunie. Dobra, przesunęło się. Dobra, więc przede wszystkim flirt, czyli seksualność, nek, zaczepka plus komfort. I musisz połączyć te tak naprawdę dwie rzeczy. Większość facetów skupia się jedynie tylko na budowaniu tego komfortu, czyli na takiej normalnej rozmowie. Jak ci mija dzień, czym się zajmujesz, jak ci mija w pracy, co u ciebie słychać, a trenujesz tutaj, jak długo chodzisz na tą siłownię, wow, fajne ćwiczenie, które ćwiczenie jest dla ciebie najlepsze, na przykład właśnie na siłowni, tak? Czyli poruszają tylko takie komfortowe tematy. Jeśli ty poruszasz tylko komfortowe tematy, to w kobiecej głowie jest taka właśnie lampka się pojawia, okej, fajnie jest, jakby spoko, nie? Ale nie ma tej seksualności, nie ma podwyższenia tych emocji, nie ma wybicia jej z rytmu, nie? I jeśli ty chcesz właśnie stać się tym kandydatem, powiedzmy na tego kochanka, tak? To ty musisz ją wybić z rytmu, ty musisz wprowadzić inne emocje do rozmowy z nią. Dlatego tak ważny jest flirt, a na flirt składa się właśnie ta seksualność, ten nek, ta zaczepka. W jaki sposób można to robić? Ja ogólnie bardziej szeroko to mówię w innym filmie, do którego zaraz Cię odeślę, w którym bardziej szczegółowo to mówię, ale to chodzi, wiesz, coś w stylu na przykład rozmawiasz sobie z kobietą w normalny sposób, zadajesz jej pytanie w jakimś tam miejscu, na przykład jesteś na randce z kobietą, tak? Czy na spotkaniu jakimś i mówisz do niej i chcesz ją poderwać, nie chcesz podobać się ona. Jesteś w spotkaniu właśnie biznesowym, powiedzmy. I rozmawiasz sobie z nią na tematy ogólne, a w ogóle powiedz mi, co lubisz robić, czym się zajmujesz, co lubisz robić dla fanu poza pracą, tak? Powiedzmy. A ona mówi, no lubię jeździć na rowerze, nie? Na przykład. A ty jej mówisz na przykład, mogę być szczery? No. Ona oczywiście powie, że tak, a ty jej mówisz, no powiem ci szczerze, że nie wyglądasz mi na dziewczynę, która lubi jeździć na rowerze. I ona, wiesz, ona się zdziwi, nie? To jest właśnie taki nek, to jest obniżenie jej wartości, to jest wprowadzenie zupełnie innych emocji do rozmowy z kobietą. Też to jest taka tak zwana zaczepka, nie? I już powodujesz w kobiecie właśnie takie inne emocje. Rzucasz tekst, którego większość mężczyzn by nie powiedziała. Albo na przykład seksualność, nie? Ja ostatnio tak zrobiłem, że dziewczyna miała tutaj taki kolczyk i ja powiedziałem, no wiesz co, Jeszcze ci na tyle nie ufam, ponieważ ten kolczyk, ładnie w nim wyglądasz, ale nie buduje, przynajmniej we mnie, odpowiedniego zaufania. Muszę cię trochę chyba bardziej poznać, żeby móc ci bardziej zaufać. A ona się, wiesz, zaczęła śmiać i coś tam mówi, aha, czyli przez ten kolczyk mi nie ufasz. A ja mówię, no tak, no dokładnie. A ja mówię, no dobra, no to ona mówi, no dobra, no to jak ja sobie go wyrwę, no to zaczniesz mi bardziej ufać. A ja mówię, nie, no nie wyrywaj go, no gdzie, no ładnie w nim wyglądasz. Tylko po prostu jeszcze nie buduje we mnie tego zaufania. I to jest właśnie to, nie? Że rzuciłem tego nega, tą zaczepkę, że jej nie ufam, nie? Ale z drugiej strony powiedziałem, że ładnie wygląda w tym właśnie kolczyku. Więc tutaj była wytwarzana ta seksualność. I coś, co też zawsze właśnie musisz zrobić, no to musisz właśnie wprowadzić tą seksualność w relacji z kobietą. Tylko wprowadzenie seksualności w relacji z kobietą to nie jest powiedzenie jej, że ona ładnie wygląda, że jest piękna, że ci się spodobała i chciałbyś się z nią spotkać. W ten sposób przeinwestowywujesz, tak? Dajesz kobiecie już znak, że ona już ciebie zdobyła, że ty, wiesz, że ona nic nie musiała zrobić, a ty już za nią, że tak powiem, latasz, nie? Wprowadzenie tej seksualności, ten flirt, to jest, wiesz, ta zabawa, nie? Ta zabawa, takie troszkę nieznane. Ona do końca nie wie, do czego ta rozmowa prowadzi dalej. Natomiast jeśli ty kobiecie mówisz, hej, podobasz mi się, chciałbym cię poznać, czy ze mną się spotkasz, pójdziemy na randkę, no to gdzie tu jest zabawa? Gdzie tu jest ta niewiadoma? Nie ma tej niewiadomej. Odkrywasz wszystkie swoje karty, nie? Więc ty tego nie chcesz robić. I to jest właśnie wzór atrakcyjnej rozmowy. Ten flirt, ta seksualność, ten nek, ta zaczepka, tak? Czyli ten flirt po prostu, plus budowanie komfortu, bo oczywiście naprzemiennie z tym flirtem, czyli ten przykład, który Ci przed chwilą Ci opowiadałem, budujesz ten komfort, czyli pytasz się, słuchaj, a powiedz mi w ogóle, kim chciałaś zostać, jak byłaś małym dzieckiem, nie? I ona ci opowiada, tak? A dlaczego tą osobą chciałaś zostać? Dlaczego chciałaś pracować w tym zawodzie, jak byłaś tym małym dzieckiem, nie? I ona ci opowiada i ona w ten sposób buduje zaufanie, komfort. Ona się ciebie również zapyta, kim ty chciałaś zostać, jak byłeś małym dzieckiem, nie? I buduje cię komfort, nie? A w międzyczasie rzucasz kolejną zaczepkę, kolejnego nega, czyli flirtujesz z nią, nie? Na przykład, mogę być z tobą szczery? Tak. Ona oczywiście powie, że tak, a ty jej na przykład mówisz, że powiem ci szczerze, że jak pierwszy raz ciebie zobaczyłem, to nie sądziłem, że się z tobą dogadam. Myślałem, że nasza rozmowa będzie taka sztywna i że oboje po godzinie czasu zakończymy to spotkanie, że oboje będziemy sobie myśleć, nie, to nie jest dla mnie. Jak tu się zawinąć z tej randki jak najszybciej, nie randki, spotkania, jak tu się zawinąć z tego spotkania jak najszybciej, nie? Wiesz, ona zrobi szerokie oczy. To jest właśnie ten flirt, to jest właśnie ten nek, to jest właśnie ta zaczepka, to jest właśnie wprowadzenie tej seksualności, to jest wybicie kobiety z rytmu, nie?
No, więc właśnie to jest to. I zresztą tego samego nauczyłem właśnie moich klientów, między innymi Matiego. Matiego, którego odniesień małego faceta zrobiłem z niego, uważam, mistrza podrywu na ulicy. Robi to świetnie, znakomicie. Nawet mam wywiad z Matim właśnie na moim kanale na YouTube. Możesz sobie obejrzeć tak samo jak i z innymi chłopakami. Pamiętam, że w ogóle Mati jak do mnie się zgłosił, to on mi tak nie ufał. On nie wiedział, czy to zadziała. I pamiętam, że wtedy musiałem, znaczy nie musiałem, zaproponowałem mu, słuchaj Mati, no to porozmawiaj sobie z jednym z moich klientów, tutaj masz numer do Krzysztofa, z którym też mam zresztą wywiad nagrany tutaj, Nieludzka pewność siebie, jak mój klient stał się ultra pewny siebie z kobietami, to jest wywiad z Krzysztofem. Dałem numer do właśnie Krzysztofa, oni sobie porozmawiali i Mati finalnie dołączył do mnie, wspólnie działaliśmy, no i dzisiaj <laughs> naprawdę zajebiście sobie radzi, jeśli chodzi o podryw kobiet na ulicy, nie? I wszystko nauczyłem tego go online. Choć też na początku bał się, że to nie zadziała, bo był strasznie nieśmiały, też nie ufał mi, próbował wielu różnych rzeczy, to mu nie działało, nie dawało mu po prostu to zamierzonych efektów, no i bał się po prostu, że okej, u innych to działa, a u mnie to może nie zadziałać. Natomiast no, zadziałała, <laughs> no bo tak to jest. I przy okazji, a propos właśnie takiego negowania, nie? Odsyłam Cię do tego filmiku, jak neguję kobiety i dlaczego to jest tak ważne. Używaj moich tekstów, sztuka negowania kobiety, ten filmik. Koniecznie Cię do niego polecam, jeśli ten filmik Ci się spodobał, rozjaśnił Ci pewne tematy, to ten filmik rozjaśni Ci tych tematów jeszcze więcej, nie? Odsyłam Cię do niego, bo w tym filmie dokładnie mówię, jak negować kobietę, dlaczego to jest ważne, dlaczego obniżamy wartość kobiety w ten sposób i naszą podwyższamy, dlaczego wtedy kobieta jest nami bardziej zainteresowana. Naprawdę, naprawdę wartościowy filmik. No dobra, i co? W tym filmiku to było na tyle. Jeśli Ci się podobało, to będę wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję. Zapraszam do sprawdzenia innych moich treści. No i co? W opisie pod tym wideo znajdziesz fajne jakieś tam przydatne rzeczy, między innymi darmowa rozmowa ze mną, jakieś tam kursy, mojego Instagrama prywatnego, czy też roboczego, na którego <laughs> podrywam dziewczyny, tak? Można tak to powiedzieć. Więc czy darmowe jakieś inne materiały. Zapraszam do opisu również. No i to tyle. Dzięki bardzo, cześć.